Siemanko, z tej strony Bo i dzisiaj ze mną jest...
Gierujfy?
Siema. I dzisiaj będziemy nagrywać na Survivalze na jednym serwie. IP będzie w opisie, pamiętajcie. Jak widzicie, będziemy tu tylko, jesteśmy tu tylko my. O, masz słaby internet, Gierujfy. O Jezus, musi zmienić nazwę.
Wiem.
O, jak my, o, już mam. Ale będziemy robić sobie survivale do netheru, takie TP i... O, już mamy ten obsydian. Ach, musieliśmy byśmy ten... No czemu mi się kilof nie chce kończyć? Nie, zaczynać raczej. Dobra, ty rób tam, a ja się idę tam pobawić.
Ty wykop drewno. <clears throat>
Tylko drewno, ja... Ej! Tu niszczyć już nie można!
Gdzie?
Tutaj!
A gdzie ty jesteś?
Za tobą, no! Jezu, jeszcze jakiś debel.
Gościu weszedł jakiś.
No właśnie wiem.
A. Gildiowe to pewnie jest.
Nie.
Wow, co tam jest?
Tu nie ma gildii, pamiętajcie. Jak...
Można niszczyć.
Tam nie!
Można.
Co? Ja nie mogę!
O, diaksy. Nie, no nie można.
Gdzie masz diaksy?
Tutaj.
Złoto.
No. Wow, co tu jest?
Łody wpytę. Będziemy musieli nakopać dużo tego. O nie, ja te...
Ile masz obsa?
3, 5, a ty?
7.
Ja idę na samą górę tego. Lawy.
Dedniesz.
Nie! Koksa zjedz.
A jak ci się skończy, to deda.
Ej, wyjdź tam do środka. Do środka, ho.
Aha. Ty, fajne.
A ty jesteś w środku gdzie?
No, jestem.
Ej, jakiś typek się do mnie tepa, dawaj! Dawaj na zewnątrz! Tego ja go tepam, nie? On jest diaksowy! Ej, bićcie, nie... Czekaj.
Dobra. Ło, no bije mnie!
A ja go biję, a ja go... <laughs> O, patrz! Przegra z nami, widzisz, już ucieka. Kurczę, szkoda, że strzał nie mam, muszę sobie wziąć.
Wow.
Uuu.
Dobrze, że zjadłem koksa.
No nie, zabiłem go!
Jest! Wow, 56 jabłuszek miał.
Daj je!
Złotych. Gdzie jesteś?
Tutaj.
Masz.
C, E, P, T, P, T, P, C, C, E, E, P, T.
Smok!
Uuu! No nie, nie można go bić, weź.
Jest! Walnąłem go!
A ja cię, sorry. Nie. My tu po prostu koksimy, proszę państwa! My chyba tu będziemy koksić, ale kit. No nie no! Dobra, napisałem mu.
A tu jest te zwierzątka?
Hmm?
Pa, wziąłem sobie zwierzątko. Moje zwierzątko. Ej, weź sobie zwierzątko.
Skąd?
No, z tej kości.
<laughs> Nie ma wiedźmę.
Ja mam smoka. Nie, ender tego.
Tu wiesz, że możesz mieć dużo?
Co to jest?
<laughs> Ja mam golema.
A ja mam gasta.
A ja na nie można siedzieć. Ej, no. <laughs> Patrz to! Ej, kliknij na ten kask, jak na niego klikniesz. Będziesz miał ten, go na głowie.
I dobra, idziemy. No chodź.
Czekaj, mnie coś zlagowało.
Gdzie jak ty miał? A ja go zbudowałem.
Kto?
Gościu. No, ja mam gosta na głowie. Dobra, idziemy.
No Jezu! Pedal! X, T, O. Pomóż mi! Ten mnie bije, tamten, co wtedy zabijaliśmy go! <laughs> Ja za nim biję!
Dzięki. Będzie więcej nas... Będziemy mieć więcej EQ.
Ja się do ciebie tepnę, nie? Zara.
Tutaj z tyłu ciebie jestem.
No wiem, ale ja się tepnę. Bo ja muszę komuś coś dać.
Co?
A ja siedzę na nim.
<laughs> Ja też.
To idziemy ten survival robić?
Hmm? Jak my robimy survival?
Tylko.
Pamiętajcie, IP w opisie.
A jak zejść z niego?
Kość. Kość. Kość.
Dobra, chodź.
Cześć. Cześć, Siema. Zamknij się, ja nagrywam.
Zbieraj drewno. O, konik, konik!
Ej, sorry, ja muszę oddać jakiemuś gostkowi ten. Kość.
Dobra. Ej, oj, chłopie, jest admina ten. Konik. Nie bić, bo ban będę miał. A ja go walnąłem.
Tylko to, co mi nie smakuje.
Ech.
Masz knopersa? Czy zjadłeś?
Mhm.
Zjadłeś? No.
To w szkole już jadłem.
Gdzie poszłeś?
Tepam się do jakiegoś gostka, żeby mu oddać jego szkielet.
O, jesteś, boy, widzę cię.
Ten.
Szymek.
Ty czujesz spodenka?
Oglądałeś mój escape? Nie escape.
Ja?
No. Wiesz co?
Nie. Dobra, ej, chodź, idziemy.
Nie, chodź.
Gdzie ty jesteś, bo